Mam dwadzieścia cztery lata i nigdy nie widziałem nagiej kobiety.
Zaraz zobaczysz.
Ja się wstydzę.
Chodź, nie bój się, coś ci pokażę. Chodź. Chodź, mówię. Cześć, masz na imię Google?
A czemu?
Bo masz wszystko, czego szukam. Kuba jestem.
Masz fajną klatę.
Bo pochodzę z rodziny wojowników.
Naprawdę?
Mój pradziadek walczył w wojnie murzyńskiej, wiesz?
Tak? A gdzie?
W Polsce w tysiąc siedemset czterdziestym roku. Przecież Murzyni z Afryki nas najechali na słoniach i dlatego się mówi sto lat za Murzynami. No nie wiedziałaś?
Mm.
Posłuchaj, kochana, mój ziomek umiera na raka. A dopiero dwadzieścia cztery lata, a nawet nie widział nigdy w życiu nagiej kobiety. Mogłabyś być pierwszą i jedyną kobietą, jaką w życiu zobaczy. Zostałabyś wtedy na zawsze pod jego powiekami, jak je zamknie. Mogłabyś mu pokazać cipkę?
No dobrze, ale tutaj?
No a gdzie? Kurtuazję mamy za sobą.
Skoro umiera,
Kucaj, Bart.